Dzisiaj zagramy sobie w kolejną straszną gierkę. Lubię straszne gry w Roblox, bo one są serio straszne. A gra się nazywa Doors. Co tu jest? Co jest? To nie jest chyba dobry pomysł grać w tą grę o tej godzinie. Ej, zablokowałem się. No cześć, słoneczko. Ej, na nic mi nie stać. Ciekawie będzie tak bez światła. Dobra, wychodzę z tej windy, bo tutaj za drogo. Zamknęli za nami windę. Otwórzcie to, ja już nie chcę chyba tutaj być. Halo. Poproszę klucz do drzwi numer yy, jeden. Ciekawe, co będzie za tymi drzwiami. Serio? Zwykły pokój? Dobra, gdzie są te potwory? Co to było? Czemu ten hotel jest cały rozwalony? Co? Ołówek? Chyba mi się nie przyda. No chyba, że sam sobie narysuję jakiegoś potwora. O tak, to dobry pomysł. Mamy zapalniczkę. Teraz już nic nam nie zrobią. Czemu tu jest ciemno? A, mamy, mamy zapalniczkę, dobra. Co się dzieje? Co się działo ze światłami? Co to? Świetnie, zginąłem. Coś tutaj jest nie tak. Czemu tam jest zejście? Co tutaj jest? Czemu tu są drzwi? Chowek, co psyt? Ej, co to? O, fajnie, dali nam wytrychy. Teraz będziemy mogli się włamać komuś do pokoju, żeby mu powiedzieć, że w Doorsach straszy. Pokój jedenaście. Spoko, to tylko szafa upadła. Jakieś to niestabilne było. Kto to montował? Sąsiedzi? Oj, światła migają. Już się drugi raz nie dam na to nabrać. Haha. Łatwo. Czemu tam jest światło? Co tu się dzieje? Dawać mi więcej pieniędzy. Co? Nic tu nie było? Co za biedna komoda. Coś tutaj jest nie tak. Mamy dwa różne wejścia z, z numerkami. dziewiętnaście. Oj, co? Co to? Co to jest? Czemu jak na to patrzę, to mi zadaje obrażenia? Tyłem nie. Dobra, nie mogę na to patrzeć. W takim bądź razie co jest tutaj?
Jaki w ogóle to był numer? Czemu tu nie widzę numerka? Dobra, próbuję zejść na dół, bo tam jest... Tamto coś. Co tu jest? Co to? Super. Chowam się pod łóżko, bo tato wrócił z wywiadówki. Czemu te drzwi się tam świecą? Muszę to sprawdzić. Pewnie coś zaraz na mnie wskoczy. A jednak nie. Jest klucz. Znowu mamy dwa wejścia, które możemy otworzyć. Pewnie znając życie, otworzymy tam, gdzie jest ta pijawka. Które by tu wybrać? Dobra, idziemy w numer czternaście. No nie! Takie szczęście mamy w tej grze. Gra jest chora. Nie dam się na to nabrać. Rozgryzłem cię, już mnie nie zabijesz. Piwnica z winem albo z czymś innym. Musimy tutaj znaleźć jakiś klucz. Jest jakaś wajcha. I teraz powinny nam się otworzyć jakieś drzwi. Jest. Pokój siedemnaście. Ale proste. Musimy obrazy powkładać na odpowiednie miejsca. Przecież to jest banalne. Ta gra jest za łatwa. Wow, sekretne przejście. Jak w Narni. Ta gra jest chora. Widziałem ducha hotelowego i zginąłem już kilka razy. O, oczko. Czemu to się na mnie patrzy? Co to? Co to miało być? Te pijawy chcą wyssać ze mnie całą krew. Czemu te oczy się na mnie patrzą? Coś czuję, że zaraz pewnie coś się wydarzy. Nie patrzcie się, bo się trochę wstydzę. Nic nie widzę. Psst, nic nie widzę. Halo. Nie! Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Daję temu hotelowi jedną gwiazdkę za brak światła. Nie podoba mi się to. Co się dzieje? Co to jest? Co to za węgiel? <gasps> To co jest? To oko żyje! A on jest daleko. Co mi może zrobić? To daleko jest. Ty, ty, ty. Co tak wo... Co jest? Nie! Pamiętacie, jak mówiłem, że to łatwa gra? Żartowałem. Chciałem dodać, że łatwiej jest przetrwać w Ohio. Znaleźliśmy krzyż. Teraz będziemy mogli wypędzać złe demony z tego hotelu? Dobra, będziemy chodzić z krzyżem w rękach, bo czujemy się z tym bezpieczniej. Co oni mogą teraz zrobić? Mamy krucyfiksa.
Oho, to nasz czas. Na imię Robloxowego admina każę ci zawrócić i zostawić mnie w spokoju. Zatrzymaj się, diable. Zatrzymaj się, diable. Nie wejdziesz tu do tego pokoju. Albo dobra. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Dobra. Krucyfiks nie działa. Fajnie. Siema oczy, to znowu ja. Dobra. Dotarliśmy do węgla. Siema skład węgla, to znowu ja. Tym razem mi się uda przed tobą uciec. Uciekamy, uciekamy. I tutaj. Dobra, dobra, dobra. Tutaj. Mamy to, mamy to. Jestem już. Co teraz? W którą stronę? Dobra, tutaj. trzydzieści dwa. Mamy. Jest. Ej! Czemu są jakieś dłonie? Nie chcę z wami zbijać piątki. Idźcie stąd. Jest! Jest, udało się. I co? I co, cwaniaczku? Ta gra jest powalona. Gdzie jesteśmy? Co to za pokój? Nie chcę chyba wiedzieć, co jest za tymi drzwiami. Zakręćmy sobie kulą, na szczęście. Nie wiem, co mnie tam czeka, ale... Co to jest? On wygląda jak parówko pijawka. Co to było? Tutaj jakaś kartka się świeci. Co jest na niej? Jakiś plan. Aha, jakiś kod. Dobra. Parówka jest zła i nie pozwala nam zbierać książek. O nie, parówka tu idzie. Nie, zostaw mnie, parówka. Ej, parówka. O nie. Idź stąd, parówka! Nie!